Następnym naszym kandydatem do odświeżenia terrarium jest Chilobrachys S P Electric Blue. Pająk o bardzo charakterystycznej barwie. Każdy pajęczarz, pajęczarz? Każdy hodowca powinien go znać. Pająk dość silnie jadowity, szybki. Gatunek jest to podziemny, przez co jego terraria wyglądają jak dziura w ziemi. Oczywiście nasz pająk jest jeszcze mały, jest to tak około L sześć, L siedem, tak bym stawiał, więc no dosyć małych rozmiarów, aczkolwiek dorosłe osobniki osiągają nawet piętnaście szesnaście centymetrów, o odnóżach oczywiście mówię, tak, o rozpiętości odnóży. Pająk pochodzi z Azji, więc trzeba zapewnić mu odpowiednią wilgoć oraz odpowiednią temperaturę. Wilgoć jest to dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni. Nie wiem, gdzie ten pająk jest, więc nie wiem, czego się spodziewać. To ja sobie zerknę tak poza kadrem. Tu jest. Więc nie wiem, jak go wyjąć. Nie za bardzo mam pomysł na to. Nie ukrywam, trochę się stresuję, ponieważ no wiem, co ten pająk potrafi. Wiem, jaki jest szybki, ale no nie szkodzi. Spróbujemy, zaryzykujemy. Bez ryzyka nie ma zabawy. To teraz musimy go wypuścić na stół. Do tego wykorzystam sobie dłuższą pensetę, którą po prostu mu wbiję w jeden z otworów wyjściowych. Nie powinienem trzymać tego ręką, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Dobra, tu go nie ma na bank. Na bank jest tym.
Wydaje mi się, że pająk właśnie znajduje się w tej części swojego gniazda, które już pozwoliliśmy sobie dość doszczętnie rozwalić. Użyć mi pensety. Tak. Widziałem, jak się poruszyła, więc będzie raczej wybiegał z tej strony. Bardzo ładnie to widać.
No, widać.
Pająk pewnie będzie wybiegał z tej strony, więc bądź go już przygotowany. Pojawiły się jego nogi. Staram się to robić bardzo delikatnie, żeby nie uszkodzić pająka, ponieważ no jest dość małym osobnikiem. Udało nam się złapać Chilobrathysa S P Electric Blue do pudełeczka. Dość żmudna i ciężka robota była, ale no wymagało to tego, ponieważ mimo że pająk jest mały, to jest bardzo silnie jadowity. No i w stosunku do człowieka może być to no, dość bolesne spotkanie. Zawsze trzeba być, podchodzić bezpiecznie do wszelkiego rodzaju zwierząt, takie i, i również w tym przypadku. Pająk wcisnął nogi tutaj w szparkę, a nie chcę mu tych, nie chcę mu tych nóg uszkodzić.
Przekląć go.
Więc bardzo delikatnie. No zabieraj te kopyta. Pająki te wybarwiają się około piątej, szóstej wylinki. No nasz już jest tak L sześć, L siedem. Yy, Nie wiem, czy będzie widać teraz jego niebieskie odnóża.
Pokaż, ja to spróbuję nacelować. Yy, no nie, nie będzie. Niestety, ale przez aparat. Ja widzę, lekko się błyszczą, ale przez aparat. O, widać kiełki, jak się świecą. Trzeba trochę to.
No oczywiście będziemy pająka pokazywać <laughs> podczas karmienia, więc jeszcze będziecie mieli okazję to zobaczyć.
Tak więc.
Ok, pozostało nam nic innego jak nasypać nowy torf do tuby. O, oczywiście jak zwykle muszę porozsypywać wszędzie dookoła. Dość dużo tego, o, dość dużo tego torfu trzeba nasypać dla tego pająka, ponieważ jest to pająk, który żyje pod ziemią, bardzo ładne tunele sobie wykopuje. I przez to niestety bardzo rzadko go widać, aczkolwiek podczas karmienia, jak przyłożymy do jego gniazda jakiegoś owada, no to pająk z chęcią po niego wychodzi, ale błyskawicznie wciąga go z powrotem pod ziemię. Terrarium już jest gotowe dla tego pająka, czyli teraz ta gorsza część, czy ja wiem, czy gorsza. Z jednej strony tak, czyli przerzucenie pająka z powrotem do nowego terrarium oraz szybkie zakrycie go. Poczekaj, czy mam to wieczko? Tak, to jest to wieczko. Och, to jest dość szybki pająk, więc zrobimy... Hmm, jakby to zrobić? Może tak i po prostu niech biegnie do siebie, co? Otworzymy go. Otworzę sobie w rękach ten pojemnik, zanim go odwrócę. Raczej nie chciałbym być ugryziony przez tego pająka. Hmm. Tak, żeby nie pobiegł mi z powrotem tu, ani nie wbiegł mi po pensecie. Zrobimy tak. A, widzę jego ładne odnóża. Ładny jesteś, Chilobrathysie. Udało się. O! Uciekinier! O, mi się gorąco zrobiło! <laughs>
<laughs> Szybki.
Bardzo szybki pająk. No, to, to mogę powiedzieć, że no jest, jest szybki. Jak Usain Bolt na setkę.
To jeszcze raz. Tylko teraz go przykryjemy. Nie chciałem go przykrywać, chciałem jeszcze go nagrać. No, no, o.
Dobra, szybka akcja. Ja jestem... Ło, aż mi się gorąco zrobiło, tym bardziej, że biegł w stronę moich nóg, tutaj, których nie widzicie, ale biegł w stronę moich nóg i dosłownie w ostatnim momencie złapałem go, jak zeskakiwał ze stołu.
Tak, możemy go pokazać jeszcze na szybko, może tam przez pudełko.
Ło, ale się zgrzałem.
No, taki szarak.
Ale bardzo. Ja. Szarak, aczkolwiek jak mu się zobaczy po podwozie, szczególnie gdy atakuje albo przyjmuje postać, postawę defensywną, no widać te charakterystyczne takie ultrafioletowe nogi niemalże. Jest taki kolor no mocny, mocnego, takiej żarówiastej, żarówiasty niebieski, o, tak to nazwijmy.
Trochę widać, ale no. Będzie większy, będzie lepiej widać.
Dokładnie, ale akcja. Dobra, lecimy dalej.